Szybki przegląd instalacji elektrycznej i tu zobaczcie gniazdo w kuchni bez wymaganego bolca ochronnego. Rozdzielnica, tutaj kolejny kłopot, mianowicie źle odizolowany przewód neutralny, tak więc musimy go skrócić i włączyć ponownie. A tutaj już oświetlenie i przewód fazowy podłączony na przewodzie ochronnym. Przejdźmy sobie teraz do gniazda, w którym brakuje, słuchajcie, przewodu ochronnego. To znaczy jest, ale ktoś postanowił go z jakiegoś to powodu nie podłączyć. Jak widzieliście, gniazdo służy do zasilania pompy w studni, tak więc moim zdaniem jest wymagana ochrona przeciwporażeniowa w postaci podłączonego bolca ochronnego. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej rzeczy, a mianowicie gniazdo, w którym to zaobserwowałem zardzewiałe styki. Gniazdo do wymiany. A tak wygląda już rozdzielnica. Troszeczkę bałaganu, ale poza tym ok. I przejdźmy sobie do protokołów. I tutaj widzimy komplet protokołów ze wszystkich pomiarów, a także na samym końcu jest zgłoszenie rozplombowania licznika celem sprawdzenia izolacji w przewodzie WLZ.